Czy twój partner ciągle cię ignoruje i zostawia wszystko na twojej głowie? Masz już dość sprzątania po nim jego bałaganu. A może przygniatają cię codziennie dryczące czynności? Ona nie chce, gdy ty chcesz, rozpala się wolniej niż czołg T-34 zimą na poligonie? Nie wiesz, co robić? Próbowałeś wszystkiego? Shit Remote. Super hitowy, intymny transmitter remote z wygodną w użyciu instrukcją w języku polskim. Nasz prowadzący Dick Bad Timer.
Witam naszą publiczność i widzów zgromadzonych przed telewizorami. Witam naszego gościa specjalnego, Diane Suckingstone. Diane, pięciokrotna mistrzyni w ciągnięciu makarona na czas. Witaj, Diane.
Witaj, Dick. Co tam ciekawego dzisiaj dla nas przygotowałeś?
A dobrze, że pytasz. Mam dla ciebie coś wspaniałego. Zaraz zobaczysz.
No ale to jest pilot, Dick.
Nie zupełnie, Diane. Zobacz. Oto Shit Remote. Super hitowy, intymny transmitter remote. Nawet ja mylę się z tą nazwą, Diane, ale mi się wydaje, że ona jest bardzo trafiona. W każdym razie, to małe urządzenie odmieni twoje życie. Wiesz, jak to jest, potrzymaj sobie, Diane. Wiesz, jak to jest i wy wiecie tak samo. W małżeństwach raz jest lepiej, raz jest gorzej. Czy nie byłoby prościej, gdybyś mogła łatwiej porozumieć się z swoim partnerem?
Och tak, Dick. Masakra. Powiem ci, ja i mój Gary ostatnio nie możemy coś się dogadać. Niejako synchronizować. No ale jak to działa?
I właśnie tam, gdzie nie możecie się synchronizować, wkracza Smart Remote. Zobaczmy krótki filmik pokazowy.
Oboje z żoną zdecydowaliśmy się zakupić Smart Remote. Muszę teraz przyznać, że to był jeden z najlepszych zakupów w życiu. Od teraz jesteśmy 100% kompatybilni, 100% dopasowani. Wystarczy teraz, że nacisnę jeden przycisk. I akcja dzieje się natychmiast. Ale wiadomo, no ile można i czasami już się odechciewa. Więc wtedy wystarczy i można w zasadzie iść z kolegami na piwo albo oglądać jakiś fajny, ciekawy mecz w telewizji. Wszystko w waszych rękach.
Nie wydawaj już pieniędzy na tysiące zabawek. Kup Shit Remote. Znikną zimne noce, kiedy to ty i twoja partnerka nie potrafiliście się zsynchronizować i zasypialiście w frustracji. Wystarczy tylko wybrać funkcję na pilocie.
Skierować w partnerkę i zabawa się zaczyna. Być może są inne piloty, ale żaden, absolutnie żaden nie da ci tego, co Shit Remote. Satysfakcja gwarantowana.
Nie zastanawiajcie się dłużej i kupcie Shit Remote. Ten produkt naprawdę zmieni wasze życie. My z żoną jesteśmy zadowoleni, jak widać.
No dobrze, Dick, ale czy to jest tylko dla mężczyzn?
Oczywiście, że nie, Diane. Shit Remote jest także dla kobiet. Zobacz nagranie.
Shit Remote z oprogramowaniem dla kobiet, oprócz funkcji sypialnianej, posiada funkcję wynoszenia śmieci, funkcję sprzątania, sprzątania turbo i w opcji premium sprzątania super turbo z opcjonalnym odświeżaczem powietrza.
Odkąd mamy Shit Remote, nasze życie się odmieniło o 180 stopni. Jack w końcu zrozumiał, o co mi chodzi. W końcu skończyły się problemy, żeby go zagonić do sprzątania. Po prostu moje życie stało się cudowne. A dom w końcu stał się czysty.
Jak widzisz, Diane, z tego urządzenia mogą korzystać też kobiety. Dodatkowo powiem, że dołączona do niego jest instrukcja obsługi w języku polskim, przetłumaczona na ten język przez naszych ekspertów. Jest to instrukcja, która krok po kroku pokazuje, jak używać tego oto urządzenia.
Wow, Dick, powiem ci, muszę to wypróbować na swoim mężu, jak tylko wrócę do domu.
Oczywiście, Diane. Dodatkowo powiem, jeżeli nabędziesz to właśnie urządzenie podczas trwania tego programu, otrzymasz go w niewiarygodnie niskiej cenie, właśnie widocznej na ekranie. Pewnie myślisz, że możliwości tego oto urządzenia właśnie wszystkie pokazaliśmy. Otóż powiem Ci, że nie, że jesteś w błędzie.
Wow, Dick, to jest niesamowite. Powiedz mi więcej.
Dostaliśmy miłą recenzję od jednego z naszych klientów, którzy zakupili ten oto produkt. Zobacz nagranie.
Nazywam się Martin Shit Won't Go Down.
Od 10 lat zmagam się z bardzo bolesnymi i intensywnymi zaparciami. Do tej pory one po prostu uniemożliwiały mi normalne funkcjonowanie. Moje życie zmieniło się o 180 stopni dzięki SHIT Remote. Uwielbiam w tym urządzeniu właśnie funkcję przewijania. Dzięki temu to, co do dzisiaj zajmowało mi 3-5 godzin, mogę sobie po prostu za pomocą jednego przycisku przewinąć i zajmuje mi około 5 minut. Szczerze polecam tę funkcję. Moje życie nabrało innego znaczenia. Każdy dzień wydłużył się o te kilka godzin. Nawet nie zdajecie sobie sprawy, przez co ja przechodziłem tyle lat.
Nasze urządzenie nie tylko piecze, ale także gotuje, szatkuje, gotuje na parze. Można w nim zrobić nawet jogurt dla całej rodziny.
To nie ten produkt.
To nie ten produkt. Mamy takie małe problemy techniczne, także zobaczymy się z Państwem po przerwie. To wszystko w tym odcinku. Mamy nadzieję, że SHIT Remote przypadł Państwu do gustu i właśnie sięgacie po telefon, aby zamówić swój produkt. Życzymy miłego użytkowania i wszelkie reklamacje, jakie tylko nam wyślecie, po prostu wywalimy do kosza. Ten wspaniały produkt recenzowali dla Was Diane Suckingstone i
Dick!
Bad Timer.
Dick!
Bad Timer.
Dick!
Bad Timer.
Tak więc, kochani, to by było na tyle. Zapraszamy w kolejnym odcinku z czymś nowym!
Dobrze, ale to ja jestem tu prowadzącym i ja takie badziewie opowiadam. Także dziękujemy. To by było na tyle w tym odcinku. Zapraszamy na następny odcinek, w którym przedstawimy nowy produkt z naszą wspaniałą asystentką Diane Suckingstone.
A Dick w końcu nauczy się mówić po polsku.
Nie obiecuję.
<laughs>